Okej, wracam, pozmieniałem trochę ustawienia. No tutaj, jeśli mam niecałe 100 FPS-ów przy nagrywaniu. Dobra, please wait, loguję się właśnie na serwer. Klepsydra mi przesypuje czas. Zaraz się skończę 1,5 minuty. Pozmieniałem trochę ustawienia, w ogóle opcje graficzne zmniejszyłem. Choć nie wiem, czy raczej nie będzie widać jakiejś dużej różnicy. Ale mam nadzieję, że nie będzie tak mało FPS-ów. Jeśli będzie, no to po prostu nie wiem co. Chyba już jest lepiej. W ogóle render distance zmniejszyłem, żeby mi się mniejszy renderował. Mamy tu jakichś humanów. A właśnie, nie skończyłem opowiadać. I możemy po prostu stworzyć naszego ludzika. I tak. Mamy po pierwsze kilka takich ras jakby do wyboru. I tam jest człowiek, elf, goblin, tutaj jakaś żabka, jakiś krokodylek, jakaś kościotrup. O, jest domek taki. I jeszcze tam jakiś gnom, jakiś troll, czy tam ork, nie wiem, co to jest. Ale mniejsza. I tak. Na początku wybieracie sobie klasę, potem macie tam niżej Warrior, Ranger, czyli wojownik, łucznik. Każda postać może iść w dwie strony, bo ma skille, ja akurat idę w snajpera. I ten. I potem jest jeszcze mag i taki złodziej, że tak się można tak to jego nazwać. Jego można robić pod zabójcza albo ninja, więc myślę, że może być złodziej. Wojownika pod berserkera albo guardiana, czyli albo pod atak, albo pod def. Tutaj macie łucznika, jego można robić pod skauta albo pod snajpera. I scout to ja nie wiem dokładnie, czym się różni, bo snajper to wiem, że on leci głównie właśnie w ten. Znaczy zmieniają się na pewno skill. Tutaj macie choćby taki skill, trzeci. Pierwszy się chyba nie zmieni, kick. No, tylko trzeci się zmienia i on daje po prostu coś innego. Tutaj, że się kładziemy na ziemi i stajemy się niewidzialni po jakimś czasie. No tak lekko widzialni. I nie wiem, czy po prostu można strzelać do minionów, a one do nas nie podbiegną. Jeśli tak, to będzie super, ale to odblokuję dopiero, jeśli tutaj będę miał 5 punktów. Czyli pewnie za 5 leveli, bo ja będę dawał jeden w to, jeden w to. Bo właśnie kupiłem sobie Jak to? A jest tu założone, jest paralotnie. Za 10 srebrników. I po prostu muszę pokazać tą umiejętność i jeśli będę miał to, no to na pierwszym levelu to chyba już będę mógł skoczyć, użyć G i polecieć. A teraz dupa. Spadam po prostu z hukiem. Szukam po prostu, teraz szukam domku, po którym będę mógł wejść. To chyba będzie gdzieś tu. O, jest taki domek. I tak. Gra polega na tym, że po prostu wybieramy na początku rasę, nie? Mamy kilka, każda postać ma co najmniej dwa zestawy broni do wybrania na początku. Wojownik ma 3, łucznik to ma po prostu łuk, jeden. Chyba jeden. Nie wiem dokładnie, ale raczej nie pamiętam, bo to jest mój pierwszy łucznik w grze, albo drugi chyba. O, widzę jakąś dziurę tam. Trzeba będzie się wybrać. Mam nadzieję, że to jaskinia. I ten. I mag, no każdy ma po prostu broń na początku. Ten złodziej i wojownik tam mają tam chyba 3 zestawy broni, nie? I po prostu ekspimy na minionkach. Każde minionki, których, znaczy każde miniony, które mają czerwony pasek HP, to są wrogie miniony. W sensie, że jak tylko do nich podejdziemy, to one będą chciały nas zabić. Jeśli mają niebieską nazwę nad swoją głową, bo każdy ten ma nazwę chyba nad swoją głową. No rzeczywiście teraz się lepiej nagrywa. Mogę sobie jeszcze grafikę zmniejszyć, ale już nie chcę. I po prostu tam mają nazwę na niebiesko, to znaczy, że są takie bardzo łatwe. Jeśli mają na pomarańczową, to już są trudne, że możemy z nimi przegrać, możemy wygrać. A czerwone to po prostu w jedną osobę z nimi nie wygramy. Po prostu jak możecie, tą grę ja choćby poznałem trochę poprzez kanał właśnie Zakreble, Verteza, Kukiego i nie pamiętam, jak on się nazywał. Przepraszam, ale ich mag. Pamiętam, jak się nazywał. I po prostu dzięki nim poznałem tą grę, uznałem, że jest trochę fajna. Sam sobie ją szybko pobrałem, pewnie już wrzucę link w opisie. Od razu tej gry i jeszcze IP serwera, żebyście mogli wbić. Jeśli na początku nikt nie będzie wbijał, to po prostu będzie cały czas jedna sieć. A jeśli zobaczy, że będzie 5 z 5, co pewnie stanie się po kilku tygodniach od wrzucenia... Ups. No dobra, na tym domku nie wejdę.
On gdzieś o jest. I mam nadzieję, że ktoś jednak będzie chciał wejść na serwer, bo zawsze we dwóch bossa można pokonać. Wiem, że na trzecim levelu już nawet można bossa pokonać w ten, takiego, który nie jest zadanie jakby pokonanie jego, tylko znaczy, są takie, na równinie można spotkać, jest taki albo ogromny kruk, albo ogromny taki kurczak właśnie niebieski, albo ogromny wilk różowy. I są po prostu różne takie jakby, to są, nie wiem, czy to są mini bossy, ale wiem, że za nie też jest quest complete na samym dole, gdzie mamy skille właśnie teraz, pasek HP i pasek MP. Jest quest complete, dostajemy ileś tam expa, tutaj w oknie czatu pisze nam. I ja się teraz przeleciałbym do Zipa, wait, tylko muszę znowu. Zip to jest taka gospoda, gdzie można się przespać. Znaczy, gdzie jest ten koleś, który zmienia godzinę? Jest, nie. On tutaj jest, in, sorry, nie zin. Zip, tylko in. Sorry. Jeśli podejdziemy do tego kolesia za trzema stołami, siadam, zagrana taka muzyczka, tylko musimy do niego, a nie na stół. Cały czas time, tutaj jest time i tu się odnawia i widzicie, leci jakiś czas. Jeśli położymy się na łóżko, no to to leci tak jak sekundy, więc jeśli ktoś jest poza wioską, ale znalazł ognisko i posłanie tam, no to po prostu musi poczekać sobie kilka minut. Tak, właśnie, tam jeszcze możecie zobaczyć temp, no to jest temperatura po prostu 21 stopni Celsjusza i hum to jest wilgotność powietrza, z tego co pamiętam. I tak po prostu możemy pykać. Ja wbiłem już czwarty level. Pierw trzeba wbić 50 expa. Za mobki, które mają niebieskie ten na początku zazwyczaj leci 1 expa, czyli kurczak, tam jakiś królik, owca. Najlepszy to jest koń i krowa, bo za krowę to się leci 5, 6, za konia 5, 3, 4, 6 expa i to są bardzo pokaźne dropy na początek, bo jeśli już gracie w dwie osoby na początku, to łatwo można je zabić. Najlepsze połączenie to są taki choćby Guardian i zwykły warrior, albo Guardian i złodziej, jak tam robiony pod ninja albo pod assassina, to tam nie wiem, bo nie wiem, czym się różnią skille u nich. Ale ten, po prostu, żeby był ktoś, kto tankuje, jeśli się wybierze Guardiana, jeśli się kliknie X, wybierze tak i Learn, czyli wejść na pierwszym levelu, to można sobie jeszcze wybrać. Jeśli wbijecie drugi i wybierzecie skill, to pamiętajcie, żeby pierw wybrać sobie klasę, jaką chcecie mieć. Ja sobie wybrałem to, grałem w ten skill Rain. Jeśli teraz tutaj, to muszę coś tam mieć.
A właśnie, nie mam jednego srebrnika, żeby zmienić tej klasy, żeby wziąć learn. I po prostu być scoutem, nie? I jeśli weźmiecie Guardiana, to wam automatycznie podrośnie HP do 340 na pierwszym levelu. Nie? I tak. No to sobie biegam. Ciekawe, czy tam mi się uda doskoczyć. Chyba raczej nie. A jednak, no patrzcie. Bo tutaj się nie da wejść z chodzenia. No ale tak łażę sobie po tej wiosce, może ja ruszę na jakieś łowy. Tylko HP nie mam zregenerowanego. O, jest jakaś tutaj gospoda. W każdej gospodzie już, no właśnie, są kilka łóżek. I widzicie, HP nam się regeneruje szybko. Zregenerowało mi się już. Na początku pod Q dostajemy poty, pod pierwszy przycisk myszki, pod lewy mamy zwykły tam strzał, pod prawy musimy mieć MP. Jest taki wielostrzał, ale nie może się cały czas tak robić. I to nie zabiera mało damage'a po prostu. Tutaj gdzieś była strzelnica, nie jestem w stanie teraz jej znaleźć. Czy ona tu gdzieś będzie, nie wiem. Bo na tym... O, jest tam, już widzę. I jeśli po prostu będziemy atakować, oprócz maga, rośnie nam tutaj mana, mag to po prostu ma manę i mu się regeneruje. Właśnie, jeśli jest niebieskie HP takie, to znaczy, że nie możemy go zabić. Widzicie, MP mi rośnie. I to rośnie się, ładuje nam się. I bum, kilka strzałów takich fest. To nie jest łuk początkowy, tylko ja już mam normalnie jakieś tutaj amulety, jakaś tam zbroja.